E, Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Oczywiście dzisiaj znowu będzie krótki film, ponieważ oczywiście nagrywałem przed chwilą takie, robiłem live'a i po prostu nagrywałem też zapasowe filmy. Po prostu mi się naprawdę bardzo i to bardzo nie chciało wrzucić filmu już, bo już naprawdę nie mam za bardzo czasu i idę co innego robić w ogóle. No i ogólnie chciałem wam powiedzieć, że szykujcie się, szykujcie się, że trzy ostatnie filmy to będą pranki na Skorpiona, no. Bo oczywiście oszukiwałem go w Manhuntach. On w sumie też się mi przyznał teraz, że mnie oszukiwał w Manhuntach. Ja po prostu wpisywałem heal e, i wbijałem na Game Moda i sobie podbierałem i ty, ale on w sumie tak samo jak ja oszukiwał. A trzeci to będzie prank, że straciłem daily, a z drugiej strony to, nie wiem, to tak bardziej prank, że byłem smutny. W sumie nie wiedziałem, bo nie miałem pomysłu i to nagrywałem jakby na teraz. E, Więc będzie problem, bo tam były kilka wpadek, e, bo wiesz, on, on, wiecie, on po prostu nie wiedział, że ja nagrywam, więc jest lipa, bo on powiedział kilka takich rzeczy jakby prywatnych, tam nieważne i po prostu <laughs> będę musiał coś wycinać, bo on nie wiedział po prostu, że nagrywam. Dobra, a dzisiaj to na tyle. Mówię, że kolejny krótki film. Szykujcie się na trzy kolejne filmy, czyli pranki na Skorpionie. A dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!